Góreczki? W końcu nic nie załatwił. O kurde, w końcu nic nie załatwił. O kurde. Yeah. Taki oto znaczek. I taki oto sprzęt. Aligator, aligator, słuchajcie. Także aligator wkracza do akcji. A kto się kryje za? Tak, to jest on. 24mx, proszę Państwa. Jeszcze okleiny nie zmieniłem, plastiki już w domu czekają nowe. No, siemano, siemano, słuchajcie, witamy Was w kolejnym odcinku 2022. Jak widzicie, czapa zimowa jest na głowie, motoboyz. No jak widzicie, jest jeszcze tutaj z tyłu za mną śnieg. Dzisiaj generalnie posypało troszeczkę śniegiem. Czekam właśnie na chłopaków. Jadą, jedzie Wiktor i jedzie Oskar. Chłopaki mają ferie zimowe, także można potrenować. Bardzo fajnie dzisiaj MX, piaseczki. Przygotowanie do sezonu 2022. <clears throat> Nowości, co się u mnie wydarzyło, słuchajcie. No, pierwsza rzecz taka, że będę trochę nagrywał więcej z nowego sprzętu. Później wam wrzucę na Instagrama foteczkę, co kupiłem, jaki sprzęt, jaki będę teraz nagrywał. Powiem wam, polecam wszystkim. Zdradzę tylko, że to jest firmy Sony. No i co? No i jak widzicie, sprzęt rozłożony. Sprzęt rozłożony. Poczekajcie, obrócimy. No co, słuchajcie, nowości jakie weszły, no to takie fajne naklejki, które muszę wszystkim polecić na obręcze. Oczywiście sygnowane z waszą ksywą. Jakby ktoś coś takiego pięknego chciał zapodać, no to słuchajcie, musi się odezwać. Oczywiście. Czekajcie, bo mi to ostrości nie złapało jeszcze raz. No co tu się dzieje? Jest. A, bo tu lagę łapało. <laughs> Także jak widzicie, na razie zdążyłem nakleić przednie koło. Tylne jeszcze nie oklejone. A, ostatnio słuchajcie, zaraz wam pokażę. Udało mi się wyprostować na tyle felgę. Pokażę wam może one tu jakoś będzie inaczej widać. To już jest mniej wgięte. Ogólnie fajny sposób mam na prostowanie felg. Aluminiowy. 18 dot. Gdzie na tej feldze jest napisane, ile ona ma szpryszek? 36. Dobra, pokażę wam, wygląda z tej strony, się prezentuje. Kółeczko. No i co, niestety, słuchajcie, pękła mi felga. Zaraz wam znajdę, gdzie to jest to pęknięcie.
Gdzieś tu było. Gdzieś tu było. Ja nie pamiętam teraz gdzie. Nieważne, później znajdę, pokażę wam, słuchajcie, niestety felga ucierpiała. Tak naprawdę, no nie wiem. Ja są, jadę. Jedzie bus. Jedzie, jedzie, tu jedzie, jedzie. Ma krótkiego. <laughs> Spóźnienie 3 minuty, ja nie wiem, pompeczki będą. Spóźnienie 3 minuty!
Twój się spieszy.
Nie, to jest czas. Także chłopaki tutaj dojechali. Także dzisiaj was cały trening nagrywam, nie niestety. Siemano.
Siema.
Jest i on, jest i on. Dobry.
Siema.
Pojeździłeś w niedzielę? <laughs> Enduro?
No. Jaki enduro?
On tak drewna nie lubi, także dzisiaj nie możesz palić w kominku. Palisz piaskiem dzisiaj.
O, chłopak.
O, trochę się przejechał.
Bo tak go spinali.
Co spinał? Kto spinał? Który? Pokaż. Ten? Pomarańczowy? A ten spinał. A tam fajna trasa, nie?
A, no.
Góreczki? <laughs> Co? Oskar jedzie? Uhu! Wow! Ale dał.
Pamiętam, jak tu pierwszy raz sklepą byłem i tu próbowałem wyjechać.
Ja też pierwsze moje podjazdy to tutaj. To dla mnie już był hardcore, nie? Jedzie Oskar? To jest glina! Człowieku! Nawet nie zająknął. Jedzie. Ła! <laughs> Ale glina, nie? To co tam? Na piachy?
Gdzieś pojechał tam.
Pierwszy, tylko tak, nie takich proste, tylko gdzieś takie nawijaski, nie? Co to za gałąź? <laughs> Zobacz za ten, z tyłu. Tu fajny nawijas jest. Tutaj taki zakręcik. Gdzieś? Tu skaczemy? Ty, tu jest fajny zakręt. Tutaj o, taka zajebista ta. Oskar. Oskar wyciągał gałąź, bo mu się wjechała. Dobra, prowadzi, dawaj. Dawaj, prowadzisz pierwszy. Dawaj, ja za tobą.
<laughs> Dawaj, dawaj! Ale będę cały! Czy ja będę cały, człowieku? Cały będę w piachu przez Oskara. Czekaj, bo jechanie za Oskarem, a kamera nic nie widzi. <laughs> On cały czas tylko <laughs> I tylko czego tak o, nie? Się za mocno gazu daje. <laughs> O, jadą chłopaki. Zakręty, zakręty. I gaz! Pięknie. Uhuhuhuhu.
No. Patrzcie tutaj, bo tu jeszcze coś tam fajnie. Za bardzo do tyłu cały czas. W końcu nic nie załatwił. O kurde, nagrałem to. Ale poszedł jak dzik. Nagrane! Nagrane je. No już tu się robi taka, wiesz.
Po prostu on mi spod dupy wyjechał.
Ale wiesz, że on tak dwa razy takiego farta też miał, że tutaj normalnie leżał na ziemi, nie? Ty miałeś dwa razy ten, to widziałeś, co zrobił? Dam, w las. Jedzie. O, już rączki już siadają. Co tam, Wiktor? Jedziesz? Dawaj. Co?
Tu bez sensu było.
No nie, jak się zrobi kolejna, to będzie dobrze.
No, zobacz, pierwsza Oskara fura.
O, jaki gangsta.
Kaksa.
Zobacz.